MZ Service. Tak jak wcześniej wspominałem, jest parę rzeczy, które trzeba zrobić przy MZ-ce. Ona jeszcze, tak powiem, nie jest jeszcze umyta po tej trasie, której zrobiłem ponad 250 km. Na zlocie był problem z pływakiem. Otóż MZ-ka odpalała, jak była zimna, przeważnie za trzecim, czwartym razem. Prądy wszystko wymieniłem nowe. Jest motyw taki, że jest dziurawy pływak. To jest oryginalny pływak, jest dziurawy. Przedwczoraj wstawiłem chiński w tej firmy Kętce pływak, tylko wszystko chodziło, tylko mówię, podobie jak przyszedłem z roboty, był motyw taki, że MZ-ka w ogóle nie chciała palić, czy to jest ciepły, czy zimny, po prostu no nie chciała. A dzisiaj przyszedłem z pracy dwa razy na saniu i MZ-ka odpaliła. Wczoraj ustawiałem pływak, to wziąłem z pływaka, z gaźnika z 251. Ten pływak, co tutaj był, jest tutaj. Jest tutaj ten pływak i ustawiałem na oko za pomocą suwmiarki. I senior Stanisław ma mi to ten oryginalny, co gdzieś tu jest dziurka, zlutować i wstawię. Troszkę się pobawię, tu jest Home Made, przyrząd serwisowy Vergessen Prüf Gehause. Przyrząd serwisowy do gaźników BVF. I przy okazji wstawiłem nową, oryginalną uszczelkę, tą zieloną do tego. O. To jest ta uszczelka, właśnie ta zielona. I jak widać, nic nie cieknie, bo tak jak wcześniej wspominałem, dałem tą korkową. Troszkę lepsza jest, ale o, to jest syf, o, to jest syf, o. Nie ma jej. Tak samo ta gumowa, to też dupę rozbić, o. O. O, ta, o. O. To jest szrot. Te jeszcze nie testowałem. Ta jest nowa, oryginalna.
Dobra. I jeszcze raz na spokojnie. Ten pływak na oko z gaźnika MZA MZ 251, czyli 30N3 kreska 1, tak. Jest tutaj ten pływak. Wczoraj ustawiłem na oko, tam ma być chyba 29 i 32 za pomocą suwmiarki. Ten oryginalny pływak jest dziurawy. Jego trzeba zrobić. Senior Stanisław, tak powiem, naprawi. Oryginalny, ale trzeba go naprawić. A ten był założony przedwczoraj, ale mówię, jest z nim jakiś problem. Jak będę mieć tego naprawionego, to za pomocą przyrządu, to jest Homemade, przyrząd serwisowy Vergessen Prüf Gehäuse, zostanie odpowiednio 100% Ordnung muss sein ustawiony poziom. Bo mówię, MZ jak jest teraz, nie ma problemu, jak jest ciepły silnik, jak jest zimny silnik, jest problem z odpaleniem MZ-ki. Tylko mówię, na razie to chodzi, nic z tym nie będę ruszać. Jeszcze przy sprzęgle muszę dać, kulkę muszę wymienić. Tak samo z luzu. Akurat kupiłem nowe kulki. Gdzieś to te kulki mam. Gdzie to te kulki mam? To są te kulki. Takie kulki to jest akurat nadwymiar lekki. I te są akurat do luzu. To też mówię przy okazji. Trzeba to zrobić. Troszkę zabawy przy tym będzie. Dobra.